Dotarła do nas informacja, że ósemka zostanie poprowadzona ulicą Browarną.
Jest to dobra informacja. Oczywiście nie wszystkie kursy, tylko niektóre wybrane kursy zostaną skierowane dodatkowo na ulicę Browarną, aby umożliwić mieszkańcom tamtych okolic swobodny dojazd do centrum miasta, do szpitala, osiedle Południe.
Czyli część autobusów będzie nadal jechać na zajezdnię na Nowogrodzkiej, a część będzie wcześniej skręcać w Browarną?
Część kursów zostanie skierowana. Ja może pokażę na mapie tutaj. Pętlę dla linii numer 8 mamy zlokalizowaną w obrębie tego przystanku 108. Autobusy, które z linii 8 rozpoczynały od przystanku 107 i jechały do miasta trasą linii numer 8. Obecnie planujemy niektóre kursy, że zostaną skierowane w ulicę Browarną, na pętli, na rondzie ulicy Browarnej Wojska Polskiego nawrócą i tutaj rozpoczną obsługę trzech przystanków, które znajdują się na ulicy Browarnej i dalej kontynuacja trasy dobrze znanej mieszkańcom miasta Łomży jako linii numer 8.
Czyli to tylko częściowo, nie wszystkie kursy będą tak jeździły, będą oznaczone jakoś specjalnie w rozkładzie jazdy?
Tak, planujemy odpowiednie symbole zamieścić w rozkładach, aby mieszkańcy mieli tą informację, którymi autobusami linii numer 8 mogą konkretnie dojechać do tej ulicy. Natomiast na samych przystankach na ulicy Browarnej będą ustawione odpowiednie tabliczki, na których będzie również czytelny rozkład dotyczący godzin odjazdów. Na razie planujemy te rozkłady uruchomić tylko i wyłącznie w dni powszednie, przez cały rok, a więc łącznie z wakacjami, bez zamykania tych linii w okresie wakacji. Natomiast soboty i niedzielę ze względu na mniejszy ruch na dzień dzisiejszy nie planujemy jeszcze uruchamiać. Jesteśmy oczywiście też otwarci na sugestie mieszkańców. Na pewno po uruchomieniu tych dodatkowych kursów będą do nas spływać jakieś informacje, wskazówki czy też prośby. Przy następnych korektach rozkładów jazdy postaramy się je uwzględnić.